To jest Bagi. Bagi będzie tańczył w Tańcu z Gwiazdami i jak sam mówi.
To jest w budynku. Ja jestem w budynku.
Wszystko zaczęło się jednak już w styczniu, kiedy Ania Lewandowska namówiła go na baczatę. Bagi stwierdził, że ewidentnie zmienia profesję. Zaczął tańczyć wszędzie i z każdym, kto zna się na tym lepiej niż on. Tańczył nawet na Tauron Arenie.
Kolejna zmiana,
Jak już zatańczył przed tysiącami ludzi i oficjalnie został dżęziarą, to udział w programie telewizyjnym przestał być straszny.
Co ja robię tu?
Bo tańczyć każdy może, nawet Mikołaj Bagiński, który wiele nie ma z nim wspólnego. Jest jednak coś, co wyróżnia tego człowieka, jak się uprze, to zrobi wszystko. I ja to szanuję. Trzymamy kciuki Bagi, bo coś czuję, że dla kontentu to i wygrasz Taniec z Gwiazdami. Elo.
Popularny twórca internetowy, influencer i członek grupy Dress Code, Mikołaj Bagiński.